Zapraszamy Państwa do Kudowy Zdroju, jednego z najpiękniejszych i najstarszych uzdrowisk w Polsce i Europie. U stóp Góry Parkowej oferujemy dla Państwa cztery całoroczne domki sześcioosobowe o wysokim standardzie. Na parterze znajduje się obszerny salon z rozkładaną sofą, wielofunkcyjnym aneksem kuchennym oraz werandą. Na piętrze są dwa oddzielne pokoje dla czterech osób wraz z balkonem. Każdy z naszych domków posiada telewizję cyfrową oraz luksusową łazienkę z prysznicem. Domek wyposażony jest w nowoczesne meble. Z okien naszych domków podziwiać można piękną panoramę Kudowy. Oferujemy również Państwu trzy apartamenty z telewizją i przestronną łazienką. Każdy z apartamentów posiada balkon z przepięknym widokiem na panoramę Kudowy. Do Państwa dyspozycji jest aneks kuchenny wyposażony w lodówkę, kuchenkę mikrofalową oraz czajnik elektryczny. Obiekty znajdują się w cichej, spokojnej dzielnicy willowej Kudowy. Wokół dużo zieleni oraz miejsce na rodzinne grillowanie. Dla bezpieczeństwa naszych gości posiadamy parking monitorowany. Zapraszamy do Kudowy Zdroju, do domków i apartamentów u Basi, ulica Spacerowa czterdzieści siedem. Polecamy Państwu też przez nas prowadzoną kawiarnię City w Parku Zdrojowym w pijalni wód mineralnych.
Zapraszamy na tortu porcję albo dwie. Cafe Sisi zaprasza Cię. Do tego kawę, której woń piękniejsza niż Dunaju toń, prateru gwiazda traci blask, kiedy skorzystasz od niej ciast. Cesarskie oddasz defilady za łyk gorącej czekolady. Bo to jest takie miejsce, gdzie, gdzie spędzić można wszystkie dnie. Gdzie zapach kawy się przeplata przepychem wykwintnego świata. Diamenty oddasz, furę złota, gdy nagle najdzie cię ochota. Usiąść w Cafe Sisi, cesarzowa i ty. Powiesz sam te słowa te, piękna Sisi Cafe.